Sieć Wi-Fi towarzyszy nam na każdym kroku. Podłączamy do niej coraz większą ilość urządzeń, nawet takich jak lodówki. Z tego powodu zadbanie o jej bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Prywatna sieć domowa jest tworzona przez modem i router, które obecnie coraz częściej są jednym urządzeniem. Na początku jest ona zabezpieczona hasłem znajdującym się na spodzie modemu. Jest to podstawowe zabezpieczenie, ale możemy włączyć dodatkowe środki. Częsta zmiana hasła. Router dostajemy już z założonym hasłem. Warto ustawić swoje, które będzie miało miks co najmniej dwunastu małych i dużych liter, znaków i cyfr. Ważne jest również zmienianie go regularnie, na przykład co około sześć miesięcy. Stworzenie sieci dla gości. Podłączanie urządzeń, których nie znamy, jest zawsze ryzykowne. W sytuacji, gdy odwiedzają nas goście, warto stworzyć dla nich oddzielną sieć chronioną innym hasłem. To uniemożliwi odwiedzającym dostęp do sieci głównej, do której są podłączone wszystkie nasze urządzenia. Szyfrowanie połączenia. Większość bezprzewodowych routerów posiada funkcję szyfrowania, która może być domyślnie wyłączona. Włączenie ustawienia szyfrowania na domowym routerze zdecydowanie poprawia bezpieczeństwo sieci. Najlepszym wyborem będzie szyfrowanie W P A dwa lub W P A trzy. Protokoły te zaoferują między innymi najlepszą ochronę przed atakami typu brute force. Aktualizacja oprogramowania. Regularne aktualizowanie oprogramowania routera jest kluczowe dla bezpieczeństwa sieci. Producenci często wydają poprawki, które usuwają wykryte luki w zabezpieczeniach. Warto sprawdzić dostępność nowych wersji i instalować je na bieżąco. Używanie V P N-u. Choć nie jest to obowiązkowe, używanie wirtualnej sieci prywatnej może być dodatkowym elementem zabezpieczenia. V P N szyfruje połączenia internetowe, co znacznie utrudnia przechwycenie naszych danych przez osoby trzecie.